Dowódca uroczystości, komendant garnizonu Wrocław. To należy się małe sprostowanie, nie dowódca, a komendant garnizonu Wrocław. Pan major Zygmunt Janiak. Kolejny pododdział to orkiestra wojskowa. Szanowni Państwo, pierwszy pododdział zbliżający się do trybuny honorowej to kompania honorowa, wystawiona przez jednostkę wojskową z Oleśnicy. Dowódcą kompanii honorowej jest kapitan Marek Pojut. Kolejny pododdział to 10. Pułk Dowodzenia. Dowódcą pododdziału jest kapitan Dariusz Trybała. To ci żołnierze w zielonych beretach. A do trybuny honorowej zbliża się pododdział 3. Brygady Radiotechnicznej. Dowódcą pododdziału w dniu dzisiejszym jest kapitan Piotr Kalinowski. Uroczystą defiladę zamyka pododdział Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu, dowodzony przez aspiranta sztabowego Jarosława Radziszewskiego. A defiladę zamyka Orkiestra Reprezentacyjna Śląskiego Okręgu Wojskowego. W dniu dzisiejszym kapelmistrzem orkiestry jest pan podporucznik Dariusz Kaczmarski, a tamburmajorem starszy szereg osobowy Tomasz Goliński. Proszę Państwa,